Witam serdecznie w kolejnym odcinku Akcja Choinka u Fixa. Taka sytuacja. Choinka była piękna, jeszcze ją musiałem ucinać, bo się nie zmieściła. No ale wyjątkowo się sypie. W zeszłym roku nic się nie sypało. Także zanim to wyciągniemy z domu, to będzie cały dom usłany igłami. Lekko się ją ruszy i się sypie i pomyślałem, że ją przetnę na pół. Najpierw. Czyli Makita, no powiem wam, że naprawdę fajny sprzęt. I chlaśniemy. I taka sytuacja. Dzięki, trzymajcie się.